Piąta rano, ptaki już śpiewają. Jest tylko 11 stopni, to znaczy się, że jest to blisko pszczelego zera, które mieści się między 8 a 12 stopni. Jest to strefa, w której pszczoły latają lub nie, w zależności od tego, jaka jest wilgotność, czy jest wiatr, czy nie ma. Dzisiaj okazuje się, że 11 stopni to jeszcze nie ma lotów. Od setek lat pszczelarze zastanawiali się, kto podejmuje decyzję i w jaki sposób w ulu. Sądzono, że pewnie królowa, czy też jak wcześniej sądzono, król, bo nie wiedziano, że to jest samica. Natomiast wczesną wiosną życie powraca do ula. W bardzo ciekawym miejscu, to nazywam sercem ula. Po środku ramek, ale nie po środku wysokości, ani u góry, tylko na 1/3 wysokości od góry. Tu zaczyna się podnoszenie temperatury i dlatego moje termometry, które tutaj używam do określania stanu rodziny, właśnie w tym punkcie mają sondy. Jeśli ktoś kładzie sondę na powałce, to jest bez sensu. Takie sondy są oferowane przez jedno z firm dużych pszczelarskich. One pokazują właściwie, czy daszek jest szczelny, <laughs> czy ucieka dużo tamtędy powietrza i ciepła, czy nie, ale nie pokazują stanu rodziny zupełnie. Coś tam słychać pojedyncze, ale nawet nie wychodzą strażniczki na zewnątrz, czyli musiało być w nocy jeszcze zimniej niż w tej chwili jest. Jakby ktoś miał wątpliwości, jaka jest temperatura. 11 stopni. A w ulach? A w ulach jest 35,8, 34,5 to jest taka temperatura dolna. Potrafią 36 i 37 dogrzać. Czyli muszą o ponad 20 stopni podgrzać, żeby wychować czerw. W tym ulu jest temperatura 34,5. Jest to optymalna dla czerwiu. Oczywiście jak jest wyższa, nie przeszkadza. Natomiast nie może spaść do 33 stopni, bo wtedy już się wylęgają pszczoły, które nie mają pamięci.
Jeszcze jedno miejsce sprawdzę. Mianowicie odsunę tutaj i tu już jest środek. Proszę popatrzeć. To jest powałka 26 stopni, a serce ula 34,2.